Siemanko, z tym CiastekGaming. Dzisiaj będziemy robić mały karabinek, taki wolno palącego się lądu z Triangle Crackerów. Czy to jest? Więc sobie wezmę chyba takiego kawałek, nie będzie za długi. Nożyczki biorę. Cinam. Resztę lądu odkładam. Mam coś takiego. Potrzebne są takie rzeczy, nie wiem, jak się w Polsce nazywają. Co zwijamy takie coś. Ląd trochę wyprostuję, żeby łatwiej było. Załóżmy, że na sam koniec dwa naraz wybuchną, więc trzeba zrobić coś takiego. No właśnie. Najlepiej jak ten ląd przy samym końcu dopiero tutaj on był, albo w sumie nie, tak będzie trochę lepiej. O właśnie. Jak widać, złączyłem to teraz w ten sposób. Ja na bieżąco będę obcinał sobie wystające elementy z tego. Będzie mi to od razu łatwiej operować tym. I później dodajemy petardę po petardzie. Tak najłatwiej to zrobić. Ja teraz nagrywam kamerką z Playa trójki, więc jakość może być taka sobie, ale no, lepsze niż z mojej kamerki jest. Jakbym miał użyć moją kamerkę internetową, to jakoś i tak jest lepsze już. Muszę pamiętać o tym, żeby tych lądów za blisko nie dać, bo na Sylwestra, jak tej małej kompilacji mogli się zauważyć, nagle było pięć naraz, a to miał być taki mały karabinek, ale nie wyszło mi. Ale jakoś tym bardziej się nie przejmuję, bo wiem, że coś zawsze może nie wyjść. Dobrze tak, niż jakby to miało wystrzelić parę naraz i jedno w moją stronę i to miało wybuchnąć przed twarzą. Pomyślałem, taki filmik może być fajny, bo już długo filmików nie było na moim kanale. Kawałek lądu odetnę tego, bo za długi tu jest. Lepiej będzie, bo później mogłoby mi odpalić ten kawałek, inny kawałek, bo to będzie tak powieszone w ten sposób. Mogę powiedzieć, po, o, będzie do góry powieszone i to będzie tak na dół rozpalane, odpalane z góry.
Więc tutaj później, czy w sumie nie, źle to zrobiłem, ale to mniejsza o to, to jakoś wykombinuję później coś fajnego i pokażę wam rezultat tego, co zrobiłem. Teraz zrobię i za parę, parę dni, a może tam ty-, tydzień, dwa, pokażę rezultat. Też nie chcę często puszczać w mojej okolicy, bo to jest policja by, kurde, ktoś, jakiś sąsiad albo ktoś zadzwonił, że puszczam fajerwerki, policja przyjechała i cały dom by przeszukiwali. A na to, ja nie, nie mam ochoty, żeby węszyła u mnie policja, tak powiem. Muszę przyzwyczaić się tak kurde trochę dalej, bo tą kamerkę tak trochę dziwnie mam ustawioną teraz. Z monitorami, kurde, z wisa, kurde, na taśmie przyklejona teraz jest. Bo nie miałem jak tego inaczej zrobić. I to jest ostat-, to jest głównie resztka tego, co mi zostało z nowego roku, tego, co nie, nie wystrzelałem, bo nie chciało mi się już po prostu. Sąsiedzi to zmarudzili, bo kurde, u sąsiadów dzieci małe spały i poprosili, żebym poszedł gdzie indziej, albo przestał strzelać. To rest, o, tam chyba przedostatnią paczkę tego, jak to się nazywało, e, tych F P trójek tam przystrzelałem i poszłem do domu. Koło drugiej nad ranem to było, więc no. No właśnie. Jak mi się podoba mój hipek. O, jaki fajny. Mi się bardzo podoba. Pod choinkę dostałem. Teraz jaram, że takiego hipka fajnego mam. Się boję do kluczy dać, że mi się rozwali, dlatego góry nie używam w ogóle. Mam go tylko po to, żeby go mieć. Że tak powiem. Ja właśnie takie maty będę też zrobił, ale takie karabinki można powiedzieć, ale będę szybko palącego lądu się robił i następny projekt taki, co będę teraz robił, bo będę częściej robił coś takiego, to będzie od razu chyba, że z dwustu F P trójek to będzie robiony taki mały karabinek szybko palącym się lądem, żeby to naprawdę taki szy-, szybko bardzo dużo huków zrobiło. Czyli głównie o to, co chodzi w takim karabinku. Żeby było dużo wybuchów pod rząd. Jeszcze mi zostały dwie petardy.
I w sumie też pomyślałem, że coś, coś trzeba było nagrać, bo już długo nie było ani jednego odcinku na kanale, no to było trzeba coś nagrać, bo jeśli powiedzieli, że w ogóle nie nagrywam i skończyłoby się i by wszyscy, widzę, poszli sobie i by się skończyło wszystko wtedy. Więc uznałem, nagram, będzie fajnie. I mam telefon wreszcie. Trawy nie pokażę, bo na dole leży, a nie chce mi się po niego iść. To trochę leniwy jestem, przyznaję się. Nie będę ukrywał tego. Jestem leniwy. To trzeba obciąć. To też najlepiej. O. To trochę śmieci jeszcze ogarnę. No i mamy coś takiego. Mało, małą karabinek. Z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć z dziesięciu petard akurat. Ja w ogóle nie wiedziałem, ile mi zostało. To było wszystko, co z nowego roku mi zostało, więc czemu by nie? Pomyślałem coś takiego fajnego. Więc y, zaraz krótka przerwa, zobaczę, jak to zmontować, żeby wszystko ładnie y, mogło wybuchnąć później, jak to odpalimy, więc Dobrze, już jestem, zrobiłem takie coś, y, takie, takie tajmy, ta, ta, taśmy. To jest do malowania taśma. Jak coś maluję, to lepiej zabezpieczyć sobie rogi, żeby nie przemalować farbą, czy tam jak to powiedzieć. I pomyślałem, że zrobię coś takiego. Wtedy będę musiał mógł zrobić tak, żeby z gór... Kurde, zepsułem jedno, zużyłem niechcący. Takie przymocuję to tak i tu na końcu wtedy ym, przełożę pomiędzy tym i zawinę. Nie wiem, czy to dobrze widać, chyba nie, bo mi rę- ręce zasłaniają. Zaraz pokażę wam z blisko, o co mi chodzi. Tylko muszę to ogarnąć. Odetnę to, żeby było też widać. Mogłoby to zasłaniać. Tutaj nie mam zbyt dobrego podglądu na kamerkę, bo mam za mało okienko, żeby dobrze widzieć, ale o coś takiego mi chodzi. Widzicie, że połączyłem ten, to, to coś z taśmy. Tutaj z lądem takim dingiem. No nie wiem, jak to się nazywa, no przepraszam. Mogłem się przygotować i nauczyć się, jak się takie rzeczy nazywają. Ale tak, już mówiłem, na spontanie <laughs> nagrywam, więc nawet nie wiedziałem, że będę coś nagrywał dzisiaj. Bo miałem za dużo nauki na jutro. Szkoła mi się rozpoczęła i w ogóle kiedy nie mam czasu, żeby z kolegami na T S-ie nawet posiedzieć. Niestety. Ale już widzę, to fajnie będzie wyglądać, to, ta mata, to, ten karabinek.
No, jest. Jeszcze tutaj parę kawałków takiego tego. Ja ogólnie lubię takie projekty robić, bo zawsze lubiłem coś tam kombinować z pirotechniką i tak dalej. Było w sumie od zawsze moje hobby, od momentu, w którym e, pierwszy raz kupiłem fajerwerki, do teraz nie przestałem kochać tego, kurde, tej zabawy, tego tworzenia różnych rzeczy z fajerwerków. To po prostu zostanie, to po prostu nigdy się nie znudzi. Pokażę, ktoś tak porządnie bardzo lubi fajerwerki, też rozumie to, rozumie. No i oto mój efekt. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie lajka w górę, skomentujcie, subskrybujcie, o ile jeszcze nie subskrybujecie, i do następnego odcinka i narka.